Witam Państwa w wiosennym nastroju i zapraszam pojutrze, w czwartek dwudziestego marca, na spotkanie z Tadeuszem Borowskim. Nieocalony, biografia autorstwa pani Marty Byczkowskiej-Nowak. Któż z nas nie pamięta opowiadań w czasie nauki w szkole średniej, Pożegnanie z Marią, u nas w Auschwitzu. Zapraszam Państwa do gazu. Wzruszające, poruszające niezwykle treści dotyczące drugiej wojny światowej, okupacyjnych, wojennych przeżyć autora. Młodego człowieka, który postanowił zakończyć życie samobójczą śmiercią. Biografia pełna przeżyć autora, w szerokim aspekcie pokazująca jego życie, aspekcie historycznym. Pełne kompendium wiedzy o tamtych czasach. Zapraszam serdecznie, Marek Zając i jego gość, pani Marta Byczkowska-Nowak. Do zobaczenia, czwartek, godzina dwudziesta. Do zobaczenia jeszcze raz.